Arbiter rozpoczyna mecz. Przyjrzyjmy się dzisiejszemu ustawieniu na boisku piłkarzy Lecha Poznań. Zagrają dzisiaj czwórką z tyłu i aż piątką w środku, z jednym napastnikiem na szpicy.
No, z tym, że jest to ofensywny wariant 4-5-1, w którym dominacja w środku pola ma nie tylko chronić przed atakami rywali, ale też zapewniać więcej piłek wysuniętemu napastnikowi. Dwaj grający bliżej niego pomocnicy mogą obsługiwać go podaniami prostopadłymi lub zagrywać na skrzydło.
Robak! Możemy teraz przyjrzeć się, w jakim ustawieniu zagra dziś Pogoń Szczecin. W dzisiejszym spotkaniu będą ustawieni 4-5-1 z nieco bardziej ofensywnie ustawioną linią pomocy.
A ma to na celu częstsze włączanie napastnika do akcji, aby nie musiał jedynie walczyć z obrońcami o górne piłki lub czaić się na granicy spalonego w oczekiwaniu na jakieś prostopadłe podanie. Ważna będzie wymienność pozycji napastnika i wysuniętych pomocników.
Dobrze się znalazł bramkarz, ale to nie koniec zagrożenia. Robak. Dobre przejęcie, brawo. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Murawski. Z tego podania może... No strzela! Aż się wierzyć nie chce, że nie padła bramka.
Widać, że drybling opanował do perfekcji. Musi jedynie dopracować wykończenie.
Trałka. Kędziora. Nieporozumienie i strata piłki.
Murawski. Dobra pozycja do oddania strzału. Koniec ataku, drużyna przeciwna przy piłce. Znalazł się na czystej pozycji. Robak! I piłka po strzale leci obok bramki.
Chyba niedobrze podszedł do tej piłki. Może następnym razem będzie lepiej.
No piłkę odebrał i stracił. No zastanawia się, czy nie strzelać. Radosław Majewski. Out. Piłka dla Lecha. Szymon Pawłowski. Już napastnik wychodził na pozycję do strzału. Znakomicie jednak interweniował obrońca. Łukasz Trałka. Robi się niebezpiecznie. Robak! Piękna interwencja. Adam Gyurcso. Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę. Drygas. Blisko pole karne. Radosław Majewski. Murawski. Mateusz Matras. Rezultat do przerwy 0-0. Jacek, twój komentarz do pierwszej. Piłkarze Lecha rozpoczęli drugą połowę. No, może być groźnie. No brawo, ładne, prostopadłe podanie. Niestety nic. Drygas! Mogli prowadzić, ale spudłował.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął. No, już blisko pole karne. Drygas! Świetnie, brawa dla bramkarza. Za chwilę grę z rzutu rożnego wznowi Pogoń Szczecin. Uderzenie w stronę bramki. No, mało zabrakło, a piłka uderzyła w słupek i wraca do gry. No, piłkę odebrał i stracił. Drygas. Blisko już do bramki. Gyurcso! Nie ma gola. I będziemy mieli rzut rożny dla piłkarzy Pogoni Szczecin. Dobra okazja. Fatalne podanie, no i strata. Ładna akcja. Jak to wpadnie, będą prowadzić. Ale pudło. I mamy remis. Minęło 15 minut drugiej połowy. Szymon Pawłowski. No, szykują się roszady w składzie. Trener chyba uznał, że pora na zmiany.
Rezerwowi na pewno będą chcieli się wykazać.
Murawski. Mateusz Matras. Zagranie po skrzydle, dobry początek akcji. Już blisko pola karnego. Ma możliwość zagrania do kolegi. No, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać. Szansa! Ależ się teraz popisał refleksem. Świetnie wyłapał. Adam Gyurcso. Drygas. No, z tego miejsca można strzelać. Dograł w pole karne. Nie będzie kontynuacji tego ataku. Piłka poza boiskiem. Grę wznowi nam za chwilę bramkarz. Ten chłopak pokazał się dzisiaj z jak najlepszej strony.
Po tak udanym występie może zejść z boiska z czystym sumieniem.
Kadar. No, trener uznał, że pora dać szansę innym.
Z ławki rezerwowych już poderwali się zawodnicy.
Dobrze, do przodu. No i końcowe 10 minut tego spotkania. Łukasz Zwoliński. Dobra pozycja do oddania strzału. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Imponują mi swoją ambicją, walką, ale co z tego, brakuje im precyzji, choć rywal znakomity. Dobre, ofensywne wyjście. Marcin Robak. Piękna interwencja. Wymiana podań między dwójką graczy. Blisko pole karne, może strzelać. Zwoliński! Świetnie interweniuje. To może być kluczowe dla tego meczu, jeśli wykorzystają ten rzut rożny. Dobrze wyszedł z linii bramkowej, skutecznie interweniował przy tym dośrodkowaniu. I mamy bramkę! Na dwa tempa i gol!
Rozwiązanie ciekawe, ale co najważniejsze skuteczne.
Ależ niesamowicie obronił!
Pokazał nam się tu z jak najlepszej strony. Strzelec zrozpaczony, to może wiele zmienić.
Bardzo ładnie uderzył.
I piłka ląduje w siatce.
Wyraźnie brakuje mu pewności siebie. Wybronił to! Szababa!
W pełni zasłużył na słowa uznania. Nie każdy bramkarz potrafi tego dokonać.
I jest bramka! Bramkarz nie dał rady zatrzymać tego strzału.
Przy strzale z 11 metra to strzelający ma zawsze przewagę.
Ale znakomity gol! Stanie teraz przed szansą rozstrzygnięcia meczu.
Wielkie nerwy, zobaczmy, jak sobie poradzi w tej sytuacji.
Gol! Koniec meczu! Wyrzucili ręce w geście triumfu.
Ależ to były fantastyczne emocje.